Widzowie, ja y, czuję to w kościach, będzie tak. Nie przewidzieliście tego, że zaraz was zabiję. Elo, elo.
Bluker, za, za dwieście złotych daję, jak strzeli.
Żabek. Tak przegiąłeś, tak szczerze. Ty też mnie bijesz?
I ma ktoś, ma ktoś E C?
Spokojnie.
Spokój tutaj ma być.
Kurde, kurde, chłopaki, afera chyba jest.
Czy się na czegoś czeka na kogoś czekamy? Chyba nie.
A dasz się karnąć?
Ja się stresuję aż, nie?
Ja pier... Co to jest?
Ale powiedział, że jak cokolwiek będę próbował mówić
Co to jest?
No okej.
nikomu.
O fuck.
On miał być częścią tego planu, a wyszło jak wyszło.
dziewięćset osiemdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt.
Mm.
Ja to na kogoś wykorzystam.
Zebrałem was tutaj, ponieważ no nie do
Co?
Głośniej, bo cię nie słychać.
końca, nie do końca was z wami miałem po prostu dobre relacje.
Głośniej się.
Wielki plan Marlona.
Przyszedłem wam udowodnić, że nie
Brat oszukał cały internet.
On jest Jehowem.
powinniście ze mną zadzierać.
I od startu
Już nigdy więcej.
Ej, on zeżarł coś!
nigdy z nim nie zadzierajcie.
Do widzenia.
O fuck. Ale śmieszne, ty. I co to z nim zrobiło? Wielkie boom, ty. I co, to tyle?
<laughs> Nie, walnęło mnie.
Ej, o, ej!
Ej, co to było?
Czemu on bije halucynka?
Czemu mi nie zbił?
Czemu on się halucynku bije?
Bo jesteś bambikiem!
O co mu chodzi?
Ej, S B, nie wiem, chory
<laughs> Czemu on, czemu,
Ej, on ma litrę!
policję!
czemu on bije Dię?
On ma litrę!
Co on robi?
Ej!
O, jest
On
Ba
chory!
ma litrę!
on, on nie trafia, babciu, spokojnie.
Ej, Mace? Mace'a ma?
On ma Mace'a, no!
Jak on ma Mace'a?
<laughs> Jaki słodziak!
Co tam, bratku?
On mnie...
Co to się dzieje?
On, on mnie... Ej, nie!
Gdzie ja?
Dobra, da, da, dałem łeba, dałem łeba.
Słoneczko! Chowaj się!
No bo ja go biję, kurde, czekaj, babciu, ja go leję!
Właśnie sam nie wiem.
Dawaj go pod ten! Jeszcze... <laughs>
<laughs> Czekaj, bab...
Sherry!
Babciu, bo ko komar gryzie, babciu, klapkiem go!
Sherry, bo się spocisz!
Ej! Ej! Nie!
Ej, halucynka, zostaw!
Bo laguje trochę.
Zostaw halucynka!
Sherry! Zostaw!
Halucynek! Halucynek!
Halucynek pływa!
Halucynek! Łeba!
Ej!
A!
Fuck! Fuck! Co jest?
Babciu trafił!
Stawiaj łeba!
Komar gryzie, babciu!
Chodź! Kończy adrenalina!
Komar! A, komar gryzie! Robi babciu shuffle dance'em!
Shuffle the...
O, babciu!
O my God!
<laughs> Oh my god, komar!
Boże, masakra!
Babciu, bo komar gryzie!
Wiem, widzę!
Babciu!
Zrób te!
Ja mam, ja mam, ja mam chyba, ja mam chyba słodką krew!
Słucham! Oskarek, ja tu stoję, patrz!
<laughs>
On nawet nie trafia! On nie trafia! Trafi? Nie trafił! <laughs>
Czekaj, leci komar!
Patrz, patrz, próbuję! Próbuję!
Czekaj, to ja też stoję, babciu, stoję, lewo.
Patrz, patrz!
Oj, stoję!
O Jezus Maria!
Oj!
Trafi czy nie trafi?
Nie, nie, czekaj!
No. Pa, on nie trafia!
Boże, masakra.
Leci!
Jest, trafił, gratulacje.
Trafił! <laughs>
Gratulacje. Drugi raz? Nie trafię.
Nie, chyba nie.
Czekaj jeszcze raz. Pa, ale jak on się bie, ty, jemu się kur...
Babciu! On, on...
Fajerwerki mu się, fajerwerki mu się skończą szybciej, no.
On babciu ciałem, on ciałem w ziemię nawala.
Jezus Maria, Chappy Bami Challenge, przysięgam. Ej, Chappy Bami.
Babciu, prawie mu totem! Prawie mu totem zbiłem!
Też się teraz nie śmiej.
Patrz, gryzie po niego. Oj, oj, gryzie!
Pa.
Lewo, lewo, shuffle dance.
Oj, oj.
Oj, oj! Serce!
A!
Mam, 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 babciu, mam!
Masz!
Zabrałem!
Jezus!
Nie!
<laughs> Czemu?
Jaki frajer! Na liścia.
Ziomuś zabił swojego sojusznika.
Ja mam z niego serce, mam z niego serce.
Jeszcze wziął serce. Jeszcze Oskarek ma
Ej, to
Oj, czekaj!
serce.
weź mi je oddaj.
Czekaj, czekaj, czekaj! Mam shulker boxa! Mam shulkera, babcia! Babcia, mam shulkera! Babcia! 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 Chowam go, chowam, kitram, kitram go, kitram go! Co tu jest? Potki, wszystkie.
Nie kolorowo, kochany, wiesz?
Babcia, gryzie, komar! Ała, ała, ała!
Pa, a ja, no, no, powoli.
A! Elo, Bluker! Oj!
Czekaj, ale beka jest, serce.
Zabił!
Co? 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 Czekaj, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Babciu! Uważaj, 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 uważaj!
Blokera zabił! Ale...
Dawaj teraz bez Elki, bez, bez miejsca, dobra? Dawaj, taki testik szybki, test na Steve'a. Dawaj, dawaj, no! Ruda walka.
Nie.
Dawaj, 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 twarda bania, stary, dawaj! Twarda bania, Sherry! Rain, dyn, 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 dan. On się widzę właśnie teraz. Oj, nie, halucynek.
Dobra.
Gdzie on? Serduszko. Nie widzę go. Tu.
Możesz iść, uciekaj stąd.
Czemu zabiłeś halucynka? Ty cwaniaczku. Tak gorszych od siebie bić, no ładnie.
No, dlatego ciebie biję właśnie.
<laughs> Hahaha, jaki clown! To ja jestem Tembu!
No ja nie wiem, jaki...
Ja.
Gdzie ja? Raz!
<laughs>
No!
Co za pajac! Co za pajac! Babciu! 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 Babciu!
Dobra, to było takie...
Ten łeb jest.
Babciu, babciu! Kolejny shulker jest mój! <laughs> Jak tu jest elytra, to jestem księdzem. Nie ma, są fajerwerki tylko. Kurde, ale to jest ich sporo ogólnie. Ale i tak shulker, nie? I tak widzę W. Serduszka i mam w ogóle już pięć serc na za... Tembu gryzie! Yo! Napadł mnie! Idzie Tembu. Lewo, prawo, góra, przód, bok, tył. Proszę, myszko. Pokaż, jak ruszasz się. Poczekaj. Mogę ci oddać shulkera, dobra?
Mhm.
Bo mam, mam, mam dwa, dobra?
Okej.
Mam, tylko nie bij, dobra? Poczekaj. Co byś chciał? Ej, ej, ej! Nie gryź. Spokojnie. Tembu. Tembu. No pogadajmy rzecz! Co byś chciał?
O czym chcesz pogadać?
Coś ci oddać? Może chcesz parę fajerwerek z shulkera, co?
Stary, mogę swoje życie oddać.
Tam mnie zabij, dawaj. Ja go biorę, ja go biorę, chodź Tembu!
Mafek.
Oj, oj,
Kościół.
pięć złotych.
oj, oj!
To jajko.
S A ty odzyskałeś katanę, którą...
Oj!
Elo?
Elo, elo, bije mnie Tembu! Elo!
E,
Dobra.
Proszę, myszko, pokaż jak rusza się. Tembu, spokojnie, czemu nie Mace'em? Trap!
Tak o, telefonu.
Pul! Oj! Czekajcie, idę ten, idę po łeby. Ała! Ała!
Ze mnie.
O kurde, mi buty padają! O, czekaj, czekaj, koksik, poczekaj, poczekaj! Eee, butów nie mam butów, o fuck, o fuck, o fuck.
Boksik.
Zostaw! Debilu!
Łeb, łeb!
Nie, nie mam, nie
Łeb!
Nie mam.
mam, nie mam, nie mam!
Zombiak go atakuje.
O, czekaj!
Bania.
Czekaj, czekaj, no, dwa ostatnie.
Pomóż mi, Bluker.
Nie pomagaj mu!
No nie, bo stary, ty jesteś bardziej niehonorowy niż es.
Nie, nie! Nie! Czemu to nie ma trapo?
i on tak cały czas odglądasz się na spawna?
Chłop marchewkę na pocieszenie.
Tu chyba? Dobra.
Trapik?
Ale podziwiam, ja bym już dawno padła.
To nie ma sensu. Wow, ej! Tembu się bije! Widzowie, jaka afera! Patrzcie to! Tembu się normalnie bije ze mną na mieczyki. Tylko nie mam potek, czekajcie, jakieś potki mam wyku szybko? Nie mam. Oj, gryzie. Jednak nie. Zbadał teraz ile gładkość gleby. Bardzo ładnie. Naprawdę gładkość gleby i twardość bardzo ładnie zbadana. Chyba dobra, co? Oj, babcia! Okej. Babcia ma legendarkę, tam jest Dia Bluker. Ej, potki, teraz szybko mogę. Tylko trochę się boję. Nie boję się, trudno. Nie mam strachu. Pyk. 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 Idę bić Temba. Jakoś tam bije Tembu. O nie.
Szereg G G.
Nie! Moja babcia!
pięć złotych.
Co zrobiłeś babci?
Kolejna do snu. O.
<laughs> Tembu totem!
Ja! Czemu?
<laughs> Tembowi padł totem! Od wiecza! Tak to lata. Oj, kogo?
Ej, czemu ty mnie bijesz?
Czemu on bije?
Czemu ty mnie bijesz? Czemu ty mnie bijesz?
Biedny halucynek. No nie bij się jak mężczyzna! Wręcz!
Odezwała się dziewczyna.
<laughs> Co za klaun! Uwębustemu się odezwał.
No nie wiem, jak na razie ty tylko tracisz totemy.
Te...
Ja straciłem jeden, gratulacje.
A, a ty nie?
Bo zbierałem sobie itemki.
Oj.
Gratulacje jednego totemu, Esik. Twoje osiągnięcie największe. Spodziewałem się po serwer czegoś lepszego.
Gratki gleby sprawdzania, no gratki, gratki.
Ej, spawn to nie jest miejsce pokojowe?
Jesteś taki żałosny. Jesteś taki żałosny.
Tam jest mutuj, tam jest mutuj.
Dobra.
Dobra. Super. U, u, gleba. Nie. <laughs> Dobrze, o kur... O kur... Ej, dał tego, debilu! Oj, czekaj.
Jak?
Masz totka, masz, nie? Oj.
Uuu!
Bluker!
<laughs> Tembu, chilluj!
<laughs> Czekaj, czekaj. Ja uciekam. Bluker, uważaj na bazę, stary.
Nie znasz dnia i godzin, mały.
Milion trapów w bazie.
Simpson.
Uważaj, Bluker, na bazę. Tembu, wyluzuj.
Dobra. E. Crazy.
Bo Tembu się zgubił, Bluker!
Ja pierdzielę!
Tembu się zgubił!
Patrz co mam! Tembu zostawił Elkę, nie ma Elki!
Tak, tak, tak! Ej, gonię go, gonię go, gonię go! Gonię go!
<laughs> Tembu się zgubił!
Skraszowało mi grę. No dobra, to jest niemożliwe.
Jaki debil!
Tam zostawiłem w skrzynce!
Ale bym miał farta.
Ej, Bluker! Goń, goń go, goń go, goń go!
Goń go! Ej, masz fajerwerki?
Chodź, chodź, mam, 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 daj, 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 mam, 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 daj!
Masz, masz helkę!
Daj, daj, daj!
Goń go! Goń go!
Gdzie on jest?
Dam, tam byłem.
Gdzie jest Tembu? Gdzie jest wielki Tembu? Tembu, ej, do skrzynki może, jaki kurde pacan. Gra się dopiero rozpoczyna, moi drodzy. <laughs> O, hej.
Elo.
O, o.
Ej, pytam pięć dych wejściówka. Czekaj.
Uważajcie, co?
Cicho.
Ej.
A ty co się patrzysz, paru wodenta?
<laughs> No a ludzika z Delby nie widziałeś, ku... Nie no, żartuję.
Ta, ta, tam jest ludzik z Elmy, chłopaki. A, a, a może ty byś chciał, ty byś może chciał elytrę, co?
Idź ze spawna, tak jak inni.
Zo, zobacz jaka ładna, zobacz, zobacz.
Idź S ze spawna, idź.
Chciałbyś, co? I jak tam?
Ja ci mówiłem, żebyś lepiej mi ją oddał.
Bo co się stanie?
To skąd Zeftis ma elytrę?
No, ej, chwila, jeżeli... To są trzy elitry, czy o co? Nie, dwie elitry.
No panowie, elytra, jeszcze shulker boxik.
Dwie, są, są dwie.
Wszystko mi ten by ładnie oddał.
Esik, esik.
No i co ty chcesz robić, co? Co ty chcesz robić? Co? Idź stąd, masz pięć sekund.
Dobra, dawaj, licz.
pięć, cztery, trzy, dwa. No i zapraszam panowie w takim razie.
Wow. Wow. Zapraszam panowie w takim razie. Trzy na jednego się szykuje, rozumiem, tak? A gdzie masz w ogóle katankę? Co się z nią stało, chłopaku?
S.
Jest bezpieczna w E Q, ale jak sam mówiłeś, nie jest zbyt użyteczna.
Jest bezpieczna w E Q, rozumiem.
Teraz zgadnij, którym.
Bo to boli troszkę, jak mnie tak bijecie, wiecie?
S, oddaj tą elytrę.
Ja też mam mega low...
Dla twojego dobra, naprawdę.
Ja, ja mam, ja mam mega...
Dobra, ładnie, ładnie, ładnie.
Ja mam mega low secika, chłopaki. Ten spalony. Tu, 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 okej.
S, oddaj elytrę.
Jaką elytrę, stary, co ci chodzi? Ja nie mam seta na walkę z wami, no!
Którą ci pożyczyłem.
Trapa ma, trapa ma, trapa. No, bo to małpka w zoo. Dobra.
Ty, ty masz swoje zoo, ty masz, kurde, ping,
Coś mi się to nie podoba. Się kręci dziwnie wokół tego
Mi
Rozwal gaz.
miejsca.
pingwinka, żabę, delmę i kota.
też się nie podoba.
Mace?
Dawajcie go, dawajcie, dawajcie.
Nie.
Je, je, je.
Zostaw.
Nocza, nocza, nocza.
On ma, on ma, on ma, kurde.
Ja mam Mace'a, co ty gadasz?
Oj, buty mam jeszcze, nie mam bani.
O!
Kurde, oj, oj, oj.
No jakie ci padły?
Oj, oj. Nie bij Bluker. Bluker, spokojnie.
Dawaj, dawaj. Coś, coś słabo przygotowany jesteś, Esik, przyznam.
Uwaga! Żabek!
Żabek!
Dawajcie go! Ho!
O kurcze. Problemy Neymana. Woda się wylała, serio? Niech nie idzie.
Uważajcie, może mieć trapy, może mieć trapy, może mieć trapy.
Wiem, wiem, wiem. Ty!
Oj, to mam. To też mam. Przestań, przestań. Gdzie mam iść? Nie wiem. Nie wiem. Trzeba się chyba kurde repnąć ogólnie.
Problemcy. Nie ma okej.
Uważajcie, on tu ma trapa, on tu ma trapa.
Gdzie?
Gdzie?
Tutaj.
E, przy kowadle, przy kowadle, przy kowadle.
<laughs>
Okej. Co ty, Esik, takie trapy porobiłeś? Drugi Sherry na serwerze się rodzi?
Nie mam żadnych trapów.
Tutaj ma kolejnego na dole, pewnie pod
Nie ma.
Tak, na sto procent.
schodami.
Tu jest sto procent, że jest trap.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie? Gdzie jest trap? Jeszcze mam tam trapa i tam trapa mam.
Przy wodzie.
Ale tamtego chyba widzieli. Tu mam, tu mam, tu mam.
O, gdzie jest trident?
Ja nie mam, wywaliłem trident z kół.
Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj.
Nie mam tridentu, chłopaki. Ja mam już ostatnią banię niestety. I buty.
Oj, oj, oj.
To oddaj Elkę.
<laughs> Oddaj Elkę, tak.
Jak przykro.
Już, już, już ci Elkę oddaję, już. A to Bluker, okej. Mam Mace'a. Au, to boli.
Ty, Bluker, skąd ty masz mace'a?
Ja się palę!
Przecież rozpaliłeś.
Długa historia, stary.
On ma jak ktoś kopiowanie, chłopaki.
Który to ty?
On ma, on ma kopiowanie.
Który to ty? Który to ty?
Ja na...
Co się dzieje?
Tu, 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 tu.
Który, który, który?
Na dole, na dole.
Może być tu gdzieś, może być tu gdzieś. Ja na dole jestem, ja na dole jestem.
Ja, te, ja też jestem na dole.
Nie, to... On gdzieś się schował tutaj, w
Tu, tu,
A nie, mnie widzieli.
lesie.
tu, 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 tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Macie?
Tu jest, tu jest u góry, wychodzi.
Widzę.
Co ty robisz, Esik?
Nie ma mnie!
Co ty planujesz?
Zostaw mnie.
W berka się bawimy.
O, lo, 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 lo.
Co to? To Bluker mnie bije.
Wychodzi z drugiej. Uważaj, uważaj! Żabek! Żabek!
Papa! Papa!
Żabek!
jeden zero! Gdzie tu? A gdzie, gdzie żabek, ej?
Uważaj na te rogi, uważaj na te rogi, uważaj na te rogi.
Co się stało? Co się stało z żabkiem? Muszę tylko iść jedną rzecz ogólnie odłożyć. Jeszcze mi pada rozpadną but, ale... Oj, Mejsik, o wow, o wow.
Ładnie, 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 ładnie.
Ej, jak coś, nie bijemy się w kościele!
Jak terrorysta wchodzi do kościoła, to go zabijamy!
Tam jest... Eee!
Nie bijemy się w kościele! Już, spokojnie, sagi wdech, wydech. A bo to jest woda.
Ty zaraz nie będziesz oddychał, Esik.
<laughs> Ciekawe jak to skończę oddychać, spokojnie.
Giniesz!
A i zaraz nie, nie mam spodni.
Szukasz Ender Chesta, Esik? Jaka przykrość.
Oj, oj, oj.
Co ty planujesz, Es? Co ty planujesz, co?
Ja nic takiego. Trapik, czekajcie.
Mówiłem ci, że masz odejść, dałem ci pięć sekund, a ty... Dawaj, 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 przywal mu, przywal mu! Jezu, uważaj tam, uważaj tam, uważaj tam.
Uważaj, no, rozkopuję tu.
Nie. Nie.
Tak.
Nice!
Totem, to, totem, totem, totem!
Okej, co teraz? Spokojnie, co teraz? Muszę tylko...
Dawaj go, dawaj go.
O Jezu, znowu będziesz tutaj?
O, to woda.
Naprawdę, S? Znowu?
Co? Co znowu? Co się dzieje?
Tak jak wtedy, tak jak wtedy w wodzie?
<laughs> Ja mam czas, ja mam czas.
No pobij się, no dawaj. Zabiłeś żabka, to się bij.
Trzy na jednego go zabiłem, panowie. Dobra, jest pytanko tylko, czy w ekspiarce jest Ender Chest, ale chyba jest, chyba jest, chyba jest, chyba jest.
O, to berka.
Trudno.
Serio, ja się by się oddał tą elytrę.
All in, all in, all in. Tylko jeszcze muszę buty zdjąć, widzowie. All in. Idę po...
Dobra, lataj, lataj jak delfin. Chodź, Bluker.
Odpuścili. Błagam. Ej. Gonią mnie. Nie, nie gonią? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, odpuścili. Póki co jest dobrze. Proszę, Ender Chest niech tu będzie. Błagam, błagam, Ender Chest, błagam. Nie ma. Nie ma tu Ender Chesta. Nie ma tu Ender Chesta. To na, naprawię buty, czekajcie. Proszę, proszę.
Co jest ku... Tutaj trap? Tutaj? Okej. Serca nie dożyłem. Ale czekajcie, i tyle mam. Może się tam wrócę. Nie mam bani. Czekajcie, naprawię się. No!
Czyżbyś, Esik, nie miał łóżka? I nie miał itemów przede mną?
Eee?
I miał tutaj spawn pointa? O proszę.
Nie wiem, mogłoby tak ogólnie się wydawać, że tak właśnie jest.
Przyznasz, Esik, że ciekawy taki zbieg okoliczności, że dwa razy się wysadziłeś. Najpierw na twojej ekspiarce, a później w twojej bazie.
No przyznam, przy, przyznam, że przyznam, że takie two for you, dwieście minecraft razy dwa, no zrobiło na mnie wrażenie całkiem.
Nie uważasz, że akurat... Mhm. A przypomnisz sobie, co cały czas mówię. Odkąd mamy ten konflikt, że cię wyzeruję.
Yy... No to proszę. Ile byś chciał serduszek? Słucham.
Wiesz co? Przede wszystkim wezmę dwa serca za karmelka.
Tak za karmelka. Okej, nie no, nie ma to sensu ogólnie.
Mhm. No chodź tu, nie uciekaj.
Hmm.
Pierwsze. I weźmy Esik. Drugie. Weź drugie serduszko. Stój, nie będę cię zabijać. Nie jestem taki jak ty.
Czekaj, ja, ja do Netheru pójdę, dobra?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja tam, ja tam lubię ogólnie klimat w Netherze, jakby wszystko to jest serio dla mnie.
Bo cię zabiję, mam cię zabić kolejny raz?
Ale czemu?
Mam cię zabić? Wyjdź.
Chcesz mnie zabić? O co chodzi?
No to...
Tu jest Warden! Tu jest Warden! <laughs>
Ty jesteś Warden?
Tyś dał sobie radę!
Co chcesz tutaj dokonać?
Co się dzieje?
Jakiego aktu w tym momencie?
Ubierz się chociaż.
Ja póki co naprawdę... Bluker, czekam, patrzę tak na was z niedowierzaniem, co w ogóle się stało.
Weźcie się.
Co by nie mówić w ty...
Ej, nie po to ci dałam itemy, halo!
Aha.
Nie, ej! Nie po to...
Nie idź do Netheru tylko i...
Dobra, dobra, dobra.
Halo! Nie
Nie daj mu wejść do
Żabek tu zaraz
po to ci
Netheru.
idzie.
itemy dałam!
Nie daj mu wejść do Netheru.
Rozumiesz?
Spokojnie, babciu, ja oddam.
Widzowie, teraz jest tylko ptyś w rękawie.
Ale to nie chodzi o to.
Nie ma już żadnego trapa.
Że...
Wiem, babcia nie chciała, żebym został wyzerowany.
Każdy trap wykorzystany, został widzowie tylko ptyś.
Dziękuję, babciu.
Nie, chcę, żebyś był wyzerowany, no.
Mam trident, mam wszystko, okej. A nie, bo to, bo to Bluker Bridge swapuje.
Ja dałam mu, żeby tylko zabijał i to, a babka jak zwykle frajerka się daje.
Hmm. Czy ja chcę... Oj, Ben Bridge bije sporo. Oraj, nie będę orał, nie będę orał.
Mówiłem oddaj elytrę.
I tak próbowali swojego. Pobiję się z nim do końca. A czemu babcia mi nie pomaga?
Babka...
Babciu!
Bije, no bo nie mam miecza!
Babcia ma wnuka w potrzasku!
Bania dziadu. Ale auto armor ma!
Diamentowa. Bania.
Auto armor!
Mogę chłopaki iść do ptysia?
A, ty wziąłeś...
Ptysiu. Spokojnie. Spokojnie! Ptysiu, hej. Nie, nie gin. Nie bij. Nie bij! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Mało się mi dzisiaj z księgi.
Ruro, no dawaj te butelki!
Świrujesz powiano w tym momencie! Ale strefa!
Gdzie?
Nie wejdzie do Netheru.
Fomi masz.
Ładnie, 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 ładnie,
Zniszczyłem portal.
Nie wejdę do Netheru?
ładnie.
Idę do ptysia, widzowie. Jak już, to przy ptysiu mogę tylko umrzeć.
Nie daj mu wejść. Nie...
Ptysiu, mam ostatni refil. Przestań. Przestań. Ptysiu. Ja nie mam. Ptysiu, błagam cię, ptysiu, błagam cię, ptysiu. Ptysiu. Ptysiu! Ptysiu! Ptysiu!
Zabił go!
Nie, to jest... To nie jest wiadomość? Nie, to jest...
Ty, co ty, co ty robisz?
Co?
Nie uciekłeś sam od Ptysia?
Oj, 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 oj. Esik.
Nie, ja tylko oddałem hołd.
Ej! Sagi, nie bij go!
O, go opętało!
Sagi!
Stój, to pogadamy, nie muszę cię zabijać.
Pogadamy.
Pogadajmy,
Sagi, nie
Dobrze, pogadajmy.
stój.
podnosi temy dała!
Babcio!
Nie, babciu.
Dobra, to wróćmy, wróćmy do konkretów, które miałem realizować.
Albo...
Za,
Wiesz co mam?
Ej!
za mojego
Gdzie to perły sportowe? Ej, tu nie.
karmy. Chciałem tylko za karmelka.
Czekaj, szukam, szukam, szukam Ender Chesta i Elytry, wiesz?
Chciałem tylko za karmelka.
Szukam Ender Chesta i Elytry i mnie już nie zobaczysz.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, Esik.
Słucham, słucham.
Nie uciekaj, na spawnie się zrespisz i...
To...
Się.
Ej, tam jest spad. Ten.
Zatrzymaj się.
Zostań na spawnie.
Nie mam łeba.
Stój.
Zatrzymaj się.
Jak mogę sklaczować realnie?
Zostań na spawnie.
Masz wodę, masz wodę.
Uciekaj.
Czemu bijecie?
Jezus Maria!
Czemu ty bijesz babcię?
Stój. Babcia ci już nie pomoże, stój. To tak, ym, za pola, za to pał, pał, pał.
Ej!
Hmm. Ty teraz mi jakieś, nie wiem, wytykasz zabicia twoich kolegów?
Dziękuję do dwudziestu. Ile masz, ile masz serc teraz jest?
Sześć. A czemu teraz wytykasz swoje błędy?
To jeszcze sześć, sześć różnych rzeczy, żeby cię zbanować z serwera. Na zawsze, bo nie ma księgi, a jedyną księgę ma Bluker, którą ja zaraz dostanę. Co jeszcze S takiego zrobiłeś mi, co?
Nie bij go już. Jak babkę zabił, teraz babka.
Masz rację, jedno za babkę.
Nie, żartowałem!
To myślę, że nie ma co dłużej przedłużać. Stój jak mężczyzna.
Mhm.
Nie będzie bolało, nie będzie długo bolało.
Ej, bo to jest szery. A może i długa przerwa, jak się w ogóle nie pojawił.
Myślę, myślę, że na dobre wam to zrobi.
Może i długo, jak będziemy wszystkie księgi my zgarniać.
Nie mam Oskarek.
Ja też cię zerwać mogłem, stać obok cię nie zerwałem.
I to był twój błąd. A teraz życzę ci, Esik, powodzenia w grze na anarchii.
Hmm, co bym mógł sobie... Mhm, słucham, co jeszcze? Ja chłopaki zmykam, pa pa!
Powodzenia, komarku mały, jesteś osobą.